Witam Państwa serdecznie w kolejnej relacji na żywo. W tej relacji odpowiem Państwu na pytania, gdzie i najczęściej występują zbyt wysokie napięcia spoczynkowe w stawie biodrowym. Jeszcze raz przypomnę dla tych, co nie bardzo wiedzą, o co chodzi. Zakres ruchu w stawie biodrowym określają napięcia spoczynkowe mięśni obręczy miednicy, nóg i kręgosłupa. I teraz, jeżeli mamy prawidłowy zakres ruchu, to zasadniczo bez problemu podniesiemy nogę do góry w ten sposób, tak? Czyli w pionie bez problemu podniesiemy nogę w ten sposób. Jeżeli popatrzycie na mnie z boku, to ja bez problemu sobie kolanem dotykam klatki piersiowej. Jeżeli zechcemy nogę odwieść do boku, czyli kładziemy ją tutaj, to bez problemu położymy kolano na łóżku czy materacu. W takiej pozycji siedzącej, czy w takiej pozycji siedzącej, to nie ma znaczenia, czy tak, czy tak, bez problemu kładziemy sobie tutaj kolano na materacu, w drugą stronę kolano spokojnie położymy na kolanie, czyli jeżeli jesteśmy tutaj, kolano spokojnie położymy na kolanie. I jeżeli coś takiego robimy, to mamy napięcie spoczynkowe, mięśniowe, no, we właściwym ułożeniu. I to napięcie spoczynkowe takie właściwe mają najczęściej dzieci, tak w wieku, tak, no, w zasadzie od roku do 10 lat, czy tam 8, możemy te, ponieważ dziecko w fazie tam roku, no to się tam rozwija jeszcze dość mocno, więc to jest sobie tak powiedzmy od 4 tak do 8 roku życia, to napięcie spoczynkowe jest oczywiście w miarę prawidłowe. U dzieci to różnie możemy na ten temat patrzeć, bo tam to się dziecko rozwija i tak dalej, no ale u osoby dorosłej, jeżeli jest to porównywalne z tym, co ja tutaj Państwu pokazuję, no to jest napięcie spoczynkowe właściwe. I teraz co się dzieje, jeżeli ktoś ma lat 40, 50, czy tam 60, czy 70 i nie może nogi odwieść do boku tak, tylko to jest maksymalny zakres ruchu, tak? Co wtedy taką osobę trzyma? Czy coś głęboko w stawie, czy coś innego? I tutaj dla Państwa przygotowałem taki prosty model. Zobaczcie tutaj na tym modelu.
Mamy staw biodrowy, tak? W tym stawie biodrowym w zasadzie tam, jeżeli nie ma jakiejś blokady kostnej czy czegoś tam urwanego, to nic tam nie trzyma. Więc staw powinien się sobie ruszać we wszystkich kierunkach, praktycznie w maksymalnym zakresie ruchu. Jeżeli coś trzyma, to poza stawem. A co poza stawem może trzymać? Torebka stawowa. Mogą trzymać więzadła, blokować ruch. Mogą blokować ruch ścięgna i mięśnie. I obok przygotowałem dla Państwa tutaj taki model nogi. Tu jest w wymiarze tak mniej więcej 1 do 1, czyli ta tutaj noga to jest lewa noga, moja lewa noga, czyli mniej więcej tak samo gruba jak moja. I teraz zobaczcie Państwo, co się tutaj z tą nogą dzieje. <clears throat> Jeżeli popatrzymy na staw biodrowy, to staw biodrowy jest tutaj. To jest taki malutki staw w porównaniu z całą tą grubą nogą. Czyli ten staw jest gdzieś tam mniej więcej w środku, natomiast cała reszta to jest obudowa mięśniowa. Jeżeli popatrzymy na to tutaj za pomocą miarki, to popatrzcie, od stawu aż tutaj do zewnątrz to jest 10 cm. Czyli na przestrzeni 10 cm w jedną stronę i 10 cm w drugą stronę, czyli tutaj średnica nogi tu jest dokładnie tak z grubsza 17 cm, w zależności od tego, kto jaką grubą ma nogę. Niektórzy mają grubszą 20 i 25, niektórzy mają nogę cieńszą, tam powiedzmy 15-17 cm, to tak gruba jest noga, a w środku mniej więcej tej nogi jest staw biodrowy, którego, jeżeli nie ma blokad żadnych kostnych, ani jakichś tam tkanek miękkich, które gdzieś tam się urwały i blokują staw, no to tam nie ma prawa nic blokować. Zatem co blokuje? Blokują tkanki miękkie, które są wokół tego stawu. Tutaj ten model oczywiście nie odzwierciedla wszystkich tkanek miękkich, ale tutaj patrząc tak od góry mniej więcej po środku, tak jak tutaj jesteśmy troszeczkę bardziej na zewnątrz, czyli tutaj jeżeli siebie weźmiecie, poruszacie palcami, to poczujecie taki przedni koniec biodrowy miednicy i jeżeli pójdziecie od wewnątrz tak troszeczkę do dołu, to dojdziecie do tutaj, do przyczepu mięśnia czworogłowego i tam jest nie tylko przyczep mięśnia czworogłowego, ale to jest zespół, można powiedzieć, przyczepów mięśnia czworogłowego uda, czworogłowy uda idzie do przodu, na boki i druga część jeszcze pod spodem idzie czworogłowego, mamy cztery głowy mięśnia czworogłowego uda, od wewnątrz idą mięśnie przywodziciele uda, od zewnątrz idzie mięsień naprężacz powięzi szerokiej, z tyłu grupa mięśni, które trzymają staw biodrowy, przymocowany do miednicy, czyli odpowiednik mięśnia naramiennego. Między innymi tam jest tak zwany mięsień gruszkowaty.
Z tyłu również trzymają mięśnie skośne brzucha, z przodu tutaj jest mięsień biodrowy i biodrowo-lędźwiowy jeszcze. Z tych mięśni jest cała masa. Mało tego, jeszcze tutaj z przodu są mięśnie, gdzie jest kość łonowa, nad kością łonową są takie specyficzne mięśnie, nazwijmy to ogólnie mięśniami brzucha, które też powodują blokady, bo ja te blokady po prostu czuję, każdego pacjenta dotykam tam, gdzie cokolwiek blokuje. I teraz, proszę Państwa, jeżeli ja biorę pacjenta za nogę i ruszam ją góra, dół, naokoło, to ja swoimi palcami czuję, gdzie są blokady. Rzadko, ale to rzadko kiedy blokada jest głęboko w stawie. Najczęściej blokady są poza stawem i te blokady występują, jakby to powiedzieć, w czterech miejscach. Najczęściej to jest tutaj przód uda, pachwina, bok uda, rzadziej z tyłu, ale też jest i z tyłu blokada. I teraz u jednych pacjentów są wszystkie blokady, a u innych pacjentów jest na przykład jedna z tych blokad. Miałem niedawno pacjenta, który bardzo ładnie odwodził nogę do boku, ale miał problemy z przywiedzeniem kolana do środka tutaj. Nie był w stanie pokonać pionowego ułożenia. Tu nie było szans zrobić takiego ruchu. Dlaczego? Bo miał blokadę mięśnia naprężacza powięzi szerokiej i tam z tyłu dwugłowy uda. Miałem drugiego pacjenta, który w drugą stronę. Tutaj ładnie mu się noga wyginała, ale w drugą stronę nie był w stanie od pionowej pozycji odwieść do boku. Dlaczego? Bo go trzymały tutaj mięśnie przywodziciele uda. Miałem też pacjenta takiego, który nie był w stanie podnieść wyżej nogi, aniżeli ja tutaj, tak? Dlaczego? Bo go znowu blokowały tutaj mięśnie czworogłowy uda, pachwina i zewnętrzne części uda. Są pacjenci, którzy mają blokady z tyłu, tak? I teraz cała rzecz, jeżeli chodzi o terapię stawu biodrowego, to troszeczkę jest związana z niezbyt właściwą diagnostyką, bo najczęściej pacjenta diagnozuje się za pomocą zdjęć rentgenowskich albo rezonansu magnetycznego. Zdjęcie rentgenowskie pokazuje ułożenie kości, czyli na zdjęciu rentgenowskim widać to, co tutaj na szkielecie. Oczywiście to nie jest cały człowiek, tylko szkielet. To zdjęcie rentgenowskie dostarcza informacji na temat, czy kość nie jest złamana, albo udowa, albo miednicy. Jeżeli chcemy mieć szybką informację na temat tego, czy któraś z kości jest złamana, to zdjęcie rentgenowskie jest genialne. To jest stosunkowo tanie i szybko je można uzyskać.
Ale na zdjęciu rentgenowskim nie widać tkanek miękkich. Z kolei rezonans dostarcza bardzo dużo informacji na temat tkanek miękkich, czyli struktura kostna plus tkanki miękkie. Tylko problem polega na tym, że bardzo często te informacje nie mają żadnego przełożenia na to, jak się pacjent czuje. Czyli mamy informacje na temat, że tam pacjent ma jakieś tam chondromalacje, jakieś tam mikrouszkodzenia czegoś, jakieś tam sklerotyzacje, jakieś takie zwężenie szpary stawowej i tak dalej. I tych informacji jest cała masa, po których przeczytaniu pacjent jest kompletnie załamany. Natomiast te informacje nie dostarczają żadnych informacji na temat zakresu ruchu pacjenta, ani nie dostarczają żadnych informacji na temat napięcia spoczynkowego mięśni. Zero informacji. No i teraz pytanie, co ma większe przełożenie na samopoczucie pacjenta? Czy napięcie spoczynkowe mięśni, czy to, co widać na rezonansie? W mojej praktyce bezpośrednie przełożenie na to, jak się pacjent czuje, mają napięcia spoczynkowe mięśni. Oczywiście te napięcia trzeba zbadać albo palpacyjnie, a jeszcze lepiej, jeżeli bada się za pomocą testów funkcjonalnych, czyli wygina się nogę na zewnątrz, do środka, góra, dół, w koło i wtedy bardzo fajnie czuć, gdzie pacjenta boli, niezależnie od tego pacjent sam mówi, gdzie go boli, tak? Jeżeli pacjent powie, gdzie go boli, no to praktycznie jest bezbłędna informacja na temat tego, która część pacjentowi dolega. I rzadko, a to bardzo rzadko zdarza się, żeby stany zwyrodnieniowe, jakieś drobne, mówię o drobnych stanach zwyrodnieniowych, nie to, że ktoś tam ma stany zwyrodnieniowe, że tam zero szpary stawowej, bo wtedy to jest inna rozmowa, ale ma na przykład 20-30% startej szpary stawowej. Nawet ja mam pacjentów, którzy mają tej szpary stawowej około 20% z całości czy 10% z całości i normalnie funkcjonują bez żadnego bólu. Natomiast mają potworne przykurcze, jeżeli chodzi o zakresy ruchu i te przykurcze generują potem złe wzorce ruchowe, zarówno leżenia, siedzenia, jak i chodu. I o tym warto pamiętać, bo złe wzorce ruchowe chodu, reakcja obronna powoduje to, że w sposób dziwny zaczynamy chodzić i zamiast sobie pomagać, sobie tylko szkodzimy. I mam mnóstwo takich pacjentów, którzy w sposób taki dość dziwaczny chodzą, gdzie w sposób odpowiedni stawia krok, działa uderzenie pięty w podłogę, to uderzenie pięty w podłogę działa bezpośrednio tutaj na staw biodrowy i automatycznie ten staw biodrowy jest przy każdym kroku uszkadzany. 10, 20 czy 100 kroków może to jakiegoś tam wielkiego wrażenia nie będzie, ale jak ktoś zrobi 1000 źle postawionych kroków i 1000 razy dziennie będzie bombardował staw biodrowy potężnymi przeciążeniami przy zwykłym kroku, no to ten staw biodrowy prędzej czy później padnie i ten staw biodrowy pada. I teraz co w tym przypadku trzeba zrobić? Ja powiem, co ja robię, bo każdy fizjoterapeuta ma tam różne metody własne. Ja, proszę Państwa, wychodzę z prostego założenia, że trzeba zmniejszyć napięcie spoczynkowe mięśni, szczególnie tych, które są zbyt mocno przykurczone. Ja te mięśnie wyczuwam palpacyjnie i zmniejszam napięcie tych mięśni za pomocą masażu leczniczego, rozluźniającego. Jeżeli się uda zmniejszyć to napięcie, wtedy dodaje się ćwiczenia rozluźniające, które pacjent może wykonać i te ćwiczenia w dalszej kolejności pogłębiają to, co zrobił masaż, czyli jeszcze bardziej rozluźniają napięcie spoczynkowe mięśni i pozwalają uzyskać większy zakres ruchu, automatycznie przekodowując mózg pacjenta w tym kierunku, że ten ruch nowy w większym zakresie jest bezpieczny. I to się udaje zrobić. I teraz jedna taka terapia u mnie, czy w gabinecie innym, czy w przychodni, to to jest, proszę Państwa, butelka w morzu potrzeb dla organizmu pacjenta. Czyli jedna terapia, jak to się mówi, jest lepsza niż nic, natomiast tę terapię trzeba cały czas powtarzać. I dobrze jest, jeżeli pacjent ma na przykład blok 10 zabiegów w przychodni, tak? To jest piękna sprawa, no ale te 10 zabiegów to też jest butelka w morzu potrzeb. Jeżeli pacjent przez ostatnie 2, 5 czy 10 lat źle chodził, to taki dwutygodniowy blok terapeutyczny w przychodni też niewiele da pacjentowi, to trzeba powtarzać, czyli pacjenta trzeba nauczyć ćwiczeń i masażu albo automasażu, żeby on mógł wykonywać go spokojnie w domu samodzielnie. Ja tych pacjentów właśnie, którzy chcą się tego nauczyć, ja tych pacjentów uczę masażu, automasażu tutaj na terapii. Jeżeli pacjent przyjeżdża z rodziną, to uczę tutaj tych członków rodziny, żeby pacjent mógł mieć masaż czy automasaż codziennie. To oczywiście znowu dochodzimy do tego, że masaż pacjenta w warunkach domowych to nie będzie to samo, co masaż profesjonalnie wykonany w gabinecie przez masażystę czy fizjoterapeutę. Zgoda, Tylko jest taka różnica, że fizjoterapeuta wykona taki masaż raz na tydzień, może dwa razy na tydzień przez miesiąc czasu i zasadniczo to jest koniec terapii, może tam niektórzy raz na miesiąc robią przez ileś miesięcy, a takiemu pacjentowi taki masaż rozluźniający i ćwiczenia rozluźniające potrzebne są codziennie albo kilka razy dziennie. Jest nierealne, żeby profesjonalista był cały czas przy pacjencie i to robił. Pacjent, chcąc dojść do zdrowia i chcąc odzyskać zdrowie, no, musi sam o siebie zadbać, zatroszczyć się i sam wykonywać masaż, sam wykonywać ćwiczenia i sam siebie uczyć prawidłowych wzorców ruchowych. Jeżeli coś się gdzieś zagubił, czegoś zapomniał albo coś nie wychodzi, to wraca do fizjoterapeuty, uzupełnia braki wiedzy, potem wraca do domu i dalej robi sam. Jeżeli tak połączymy pracę pacjenta z pracą fizjoterapeuty, to na długi termin patrząc są bardzo duże szanse na to, że pacjent zatrzyma procesy degeneracyjne i je cofnie. Tak w dużej części pacjentów u mnie się dzieje. Ta grupa pacjentów, która się przykłada do tego, żeby w domu robić ćwiczenia, tutaj do mnie regularnie chodzić i regularnie w domu ćwiczyć, ta grupa zatrzymuje procesy destrukcyjne i cofa to wszystko. I odzyskuje sprawność i bardzo fajne efekty zdrowotne uzyskuje. To jest oczywiście ta grupa pacjentów, no, która nie przykłada się w domu, albo pewne rzeczy zapomina, albo zbyt mało ćwiczy, no to wszystko idzie albo w zwolnionym tempie, albo efekt jest w zasadzie symboliczny, no ale no, tu trzeba się zdecydować, albo robimy wszystko, żeby wrócić do zdrowia, albo tylko o tym mówimy, tak? Jeżeli będziemy tylko mówili, to od mówienia czy od myślenia to nic nie wyjdzie, natomiast trzeba wykonać odpowiednią robotę. Ja Państwu właśnie służę zawsze przykładem, jak ja miałem problemy ze swoim stawem kolanowym, ja wykonałem swoją robotę, w tej chwili po 20 latach wszystkich zadziwiam ruchomością swojego stawu kolanowego, tak? Jednego czy drugiego, wszyscy zachwyceni, och, ach, ty Janusz, ty jesteś gość, tak? To jesteś dla mnie tutaj wzorem i tak dalej. W porządku, dzisiaj tak, ale 20 lat temu ja miałem zakres ruchu taki w stawie kolanowym, to większość z Państwa ma dużo większy zakres ruchu niż ja. Nawet ci, którzy mają skierowania na endoprotezy stawu kolanowego, to mają dużo większy zakres ruchu niż ja. Miałem 20 lat temu. Ja z tamtego poziomu doszedłem do tego, co jest teraz. Jeśli chodzi o staw biodrowy, no to też nie było tak, że od razu mi noga poszła tu, tylko miałem zakres ruchu miałem mniej więcej taki, tak, pomimo że no nie miałem problemu ze stawami biodrowymi, ale Były problemy napięć mięśniowych spoczynkowych. Ja te napięcia mięśniowe zmniejszyłem poprzez własną pracę, ponieważ mnie w tamtym czasie nikt nie masował, więc moim lekarstwem na wszystkie dolegliwości były tylko ćwiczenia. Ćwiczenia, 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 czyli kilka razy dziennie się ćwiczyło, albo minimum raz dziennie, bo to jeszcze wszystko zależy od czasu. No i trzeba było to po prostu spokojnie rozciągać. I tutaj znowu dużo osób jest w gorącej wodzie kąpanych i dużo osób ogląda zbyt dużo filmów takich na zasadzie, że pstryk było i pstryk już jest zdrowy. To w realiach rzeczywistych tak się nie dzieje, bo powrót do zdrowia to jest proces. To, że udało się mnie czy komukolwiek innemu sprawić, że pacjenta nie boli po godzinie wizyty, no to super, to jest piękna sprawa. Natomiast to nie znaczy, że pacjent jest zdrowy, że się zmieniły wzorce ruchowe, czy zmieniły się na trwałe napięcia spoczynkowe mięśni. To trzeba wypracować, to trzeba utrwalić, więc potem jest praca domowa pacjenta w domu. Jeżeli pacjent to robi, ma efekty, super, no jeżeli tego nie robi, no to potem gdzieś to ucieka, no i trzeba do wszystkiego wracać. Więc zachęcam do pracy własnej pacjenta nad sobą. I wracając do naszego tutaj meritum sprawy, te napięcia spoczynkowe w stawach biodrowych. Jeżeli ktoś ma problemy z napięciami spoczynkowymi w stawach biodrowych, to one są albo z przodu wzdłuż uda, albo od strony wewnętrznej, albo od strony zewnętrznej, albo gdzieś z tyłu. Teraz pytanie, skąd się to bierze? No, ja już to tłumaczyłem. Bierze się to, proszę Państwa, z wykonywania czynności życia codziennego. Każdy z nas, włącznie ze mną, jest narażony na różnego rodzaju przeciążenia stawu biodrowego. To przeciążenie może być takie, że ktoś dźwignie zakupy, tak? Nie trzeba dźwigać żony na plecy, wystarczy, że dźwignie jedną ręką 5-kilogramowe zakupy, nie tak się skręci i już tam kręgosłup, staw biodrowy, jak to się mówi, dostaje strzał, jest mikrouszkodzenie i powstaje mikronapięcie mięśni. Teraz jeżeli znamy siebie, potrafimy to mikronapięcie mięśni zlikwidować, no to jest fajnie, jeżeli tego nie potrafimy zlikwidować, to jest problem. Ja pamiętam, parę lat temu się rozciągałem, przedobrzyłem sprawę, jeśli chodzi o tutaj rozciąganie, bo w ten sposób rozciągałem sobie stawy biodrowe, przedobrzyłem sprawę, więc tutaj miałem, na jednej nodze było w miarę dobrze, na drugiej nodze miałem tam potężny taki skurcz, więc ja musiałem ćwiczenia, no te rozciągające wyłączyć no, na 2-3 tygodnie, tak, żeby to wszystko jakoś się tam znormalizowało, że mógł wrócić do normalnych ćwiczeń.
Jak mnie bolały łokcie, a przeszedłem na rękach 2 metry, 2 metry, w tej chwili to chodzę po 10-20, tak? Ale przedtem przeszedłem 2 metry, no to po przejściu tych 2 metrów tak mnie łokcie bolały, że miałem tydzień czasu z głowy, tak? No wtedy no, troszeczkę ryzykowałem, nie zalecam nikomu tego, zawsze idziemy na granicę, jak to się mówi, swoich możliwości. No i ja jako taki przykład może ku przestrodze opowiem Państwu o swoich stawach kolanowych, jak kiedyś ćwiczyłem, tak. Była sytuacja, no parę lat temu też, no około 10 lat temu, tak. Była sytuacja taka, że lubiłem sobie siedzieć w lotosie i w tym lotosie siedziałem 4 minuty, do 4 minut doszedłem i było fajnie. No i potem nie ćwiczyłem chyba z miesiąc tego lotosu i się okazało, że w lotosie ledwo, ledwo wysiedziałem minutę. W porządku. Następnego dnia taki naładowany, pełen energii, mówię co, ja nie wytrzymam bólu, nie wytrzymam 2 minut, wytrzymam 2 minuty. Lotos, ból niesamowity, zegarek, minuta, ból, a ja dawaj trzymam. I to drugą minutę jeszcze wytrzymałem, jaki byłem zadowolony, że wytrzymałem tą drugą minutę. W porządku, to drugą minutę wytrzymałem. Następnego dnia kolana mnie tak bolały, że 2 tygodnie musiałem przerwy zrobić. Był sens? Nie było sensu. Potem byłem mądrzejszy, wyciągnąłem wnioski. I powiedziałem sobie, że jeżeli będę zwiększał czas siedzenia w lotosie, to 15 sekund. Od początku. Do minutki, do minutki wytrzymywałem, chciałem dłużej, zegarek w rękę, minuta 15, przerwa, chciałem, nie chciałem, przerwa, minuta 15. I tak 15 sekund dodawałem, w tej chwili mogę siedzieć 5-10 minut, ile zechcę, tak? Ale ja to malutkimi kroczkami wypracowałem i nauczyłem się na bazie własnych błędów, na bazie własnego doświadczenia. Wy, mili Państwo, no może własnego doświadczenia nie macie, ale macie doświadczenie moje i możecie na moich błędach się uczyć, a moje doświadczenie i moje błędy mówią to, że ćwiczenia należy dostosować do możliwości siłowo-sprawnościowej swojego organizmu. To samo dotyczy ilości powtórzeń, to samo dotyczy intensywności. Każdy z nas ma indywidualne możliwości siłowo-sprawnościowe i to, co dla jednych wydaje się, że jest łatwe, łatwizna wręcz, to dla innych może być czymś, co jest nierealne do zrobienia, tak? Powiedzmy Mariusz Pudzianowski. Mariusz Pudzianowski weźmie samochód i go tam przyciągnie, czy ciężarówkę z ulicy na ulicę, no a ja pójdę do tego samochodu, samochód ani drgnie, tak? A ktoś inny pójdzie do tego samochodu, to nabawi się przepukliny kręgosłupa, czy coś sobie jeszcze złamie w międzyczasie, bo będzie słaby.
Więc to trzeba dobrać indywidualnie dla siebie ćwiczenia. I zawsze zaczynamy, pamiętajcie Państwo, od podstaw, od najprostszych ćwiczeń, najbardziej takich banalnie prostych. Ja zaczynałem od najbardziej banalnie prostych ćwiczeń, czyli jak zaczynałem ćwiczenia z kolanami, nóżka na nóżkę, cyk, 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 cyk. Jak mogłem leżeć, to leżałem, cyk, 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 cyk. Proste ćwiczenie, tak? No teraz to ja jestem mądry, to mogę dużo rzeczy robić, tak? No ale przedtem było inaczej, więc było inaczej, no i trzeba dostosować do tego, co jest. Także malutkimi kroczkami do przodu, nie przejmujemy się rolą i jeżeli to wszystko dobrze zrobicie, to macie bezbłędny czujnik, taki miernik pomiarowy, to jest wasze ciało. Jeżeli po ćwiczeniach i po danej terapii czujecie się lepiej, zwiększa się zakres ruchu, to macie na bank pewne, że terapia jest dobra. Natomiast jeżeli wykonujecie terapię, cokolwiek to jest, zakres ruchu jest w miejscu albo jeszcze gorzej się zmniejsza, to znaczy, że tę terapię trzeba zmienić, szukać innego rozwiązania, no i macie prostą sprawę, tak? Wasze ciało jest najlepszym miernikiem tego, czy dana terapia, obojętnie czy moja, czy kogokolwiek innego, jest właściwa dla waszego organizmu, czy jest niewłaściwa. Jeżeli jest właściwa, rozwijacie, jeżeli jest niewłaściwa, to po prostu trzeba terapię zmienić albo poszukać innego terapeuty, albo inną metodę, może zmniejszyć ilość powtórzeń. W tej chwili mam pacjentów, którzy robią zbyt dużą ilość powtórzeń, bo ambitnie zaczęli od 50 powtórzeń, a ich organizm pozwala na wykonanie 5, tak? Dziesięciokrotnie zbyt duża dawka. Zmniejszyć do takiej wartości, którą akceptuje organizm i którą możecie wykonać z uśmiechem na ustach i po której to wartości ćwiczeń po treningu czy po ćwiczeniach oraz następnego dnia po ćwiczeniach czujecie się dobrze. I wtedy malutkimi kroczkami do przodu, malutkimi kroczkami do przodu. I jak to jest do przodu, to macie na moim przykładzie przykład, że w tej chwili po 20 latach niewiele osób w moim wieku jest mnie dorównać, nie mówiąc o tym, że niewiele osób młodych 20-30-latków jest w stanie mi dorównać w tych rzeczach, które mnie akurat rajcują i w których się cieszę, no chociażby w tych tematach związanych z lotosem, tak. Mili Państwo, tyle w tym temacie. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie koniecznie w komentarzach. Być może czegoś nie dopowiedziałem, może coś pominąłem, piszcie w komentarzach. Dla mnie to będzie inspiracja do tworzenia nowych filmów i do wyjaśniania Wam tych wszystkich spraw związanych ze stawami biodrowymi, bo jak praktyka pokazuje, tych endoprotez stawów biodrowych jest grubo, a to grubo za dużo w porównaniu z tym, co trzeba. Według moich tutaj, powiedzmy, statystyki pacjentów, którzy do mnie przychodzą, no to 10%, mniej więcej 10% to są osoby, które, jakby to powiedzieć, są skazane na endoprotezę biodra. Te 10% jeszcze się ratuje, jeszcze ma nadzieję i robi wszystko, żeby się uratować i dla wielu z tych 10% to się udaje zrobić, ale pozostałe 90%, no bądźmy bardziej, dajmy większy zapas, 80-70%. To są osoby, pomimo że mają problemy z biodrami, czy nawet mają skierowanie na endoprotezę biodra, przy dobrze dobranej fizjoterapii są w stanie procesy degradacyjne zatrzymać, cofnąć i cofnąć na tyle, żeby spokojnie, normalnie żyć na swoim wieku, na poziomie czynności życia codziennego, żeby normalnie funkcjonować. To tutaj nie mówię o ekstremalnych jakichś tam no, chodzeniach po górach, spinania się po skałach i tak dalej, jakieś tam treningi karate, zaawansowana akrobatyka i tak dalej, no bo to już trzeba mieć, jak ktoś mówi, takiego hopla, tak jak ja mam, to ja mam takiego hopla na punkcie akrobatyki czy sprawności, no to trzeba mieć taką osobowość jak ja i wtedy to ładnie pójdziecie, ale dla normalnego człowieka życie w normalnych warunkach, cieszenie się tym, co robicie i rozwijanie swoich hobby, zainteresowań, jesteście w stanie to zrobić, no i tego Wam życzę, a na dzisiaj dziękuję wszystkim za uwagę, do miłego zobaczenia w następnym filmie.